I oto dzisiaj, kiedy będziesz zasypiał, kiedy już ułożysz się w swoim namiocie, wkopiesz się w swój śpiwór, poproś dobrego Boga, naszego Ojca, aby właśnie to się wydarzyło, to wydarzyło się w Twoim życiu. Żebyś może tutaj za rok, pod tą pliszczyńską wiatą, tym naszym pliszczyńskim niebem, potrafił sam wypowiedzieć to piękne świadectwo swojej wiary, to świadectwo swojego życia, świadectwo, w którym opowiesz o relacji z tym, który jest dla Ciebie najważniejszy, o relacji z Chrystusem, który odmienia Twoje życie. Uśmiechnij się jeszcze dzisiaj bardzo szeroko, jak On uśmiecha się z tego krzyża tuż za nami. Bo to był dobry dzień, to był piękny dzień i za niego dobremu Bogu dzisiaj podziękuj. A teraz, mój młody przyjacielu, zamknij oczy i postaraj się skupić, wyciszyć. Niech to wszystko, co wokół, przestanie na chwileczkę, na ten moment być ważne, a zasłuchaj się w to, co dzisiaj dla Ciebie przygotowałem. Mały Szczygieł został kiedyś postrzelony przez jakiegoś myśliwego w skrzydło. Przez jakiś czas udawało mu się przeżyć tym, co odgrzebywał w ziemi. Potem jednak nastała straszna zima. Pewnego mroźnego poranka, kiedy Szczygieł poszukiwał swoim dziobem czegoś do zjedzenia, napotkał na polu stracha na wróble. Był to bardzo wytworny strach na wróble, który słynął z całej okolicy ze swojej wielkiej przyjaźni do srok, wron i innych ptaków. Jego zrobione ze słomy ciało otulone było w stary świąteczny garnitur. Głowa wykonana była z wielkiej pomarańczowej dyni, zęby z ziarenek kukurydzy, nos z marchwi, a oczy z dwóch orzechów.
Co ci się stało, Szczygle? Spytał jak zwykle uprzejmie strach na wróble. Nic dobrego, westchnął Szczygieł. Doskwiera mi strasznie zimno i nie mam się gdzie schować, nie mówiąc już o jedzeniu. Wydaje mi się, że ujrzę już, że nie ujrzę już następnej wiosny. Nie martw się. Schroń się pod moją marynarką. Moja słoma jest sucha i ciepła. W ten sposób dzięki słomianemu sercu stracha na wróble Szczygieł znalazł znów dom. Pozostał jeszcze problem jedzenia. Za każdym razem było mu coraz trudniej znaleźć jakieś nasiona lub jagody. Pewnego dnia, kiedy wszystko było pokryte białym welonem, <clears throat> białym welonem szronu i przeraźliwie drżało, strach na wróble odezwał się słodko do swojego przyjaciela. Szczygle, czy nie zjadłbyś moich zębów? Są zrobione ze smakowitych ziarenek kukurydzy. Ale wtedy zostaniesz szczerbaty. To nic. Przynajmniej wszyscy będą myśleli, że jestem bardzo mądry. W ten sposób strach na wróble pozostał bez zębów, ale był bardzo szczęśliwy, że dzięki niemu jego mały przyjaciel mógł ocalić swe życie. Strach uśmiechnął się do niego swoimi orzechowymi oczyma. Po kilku dniach przyszła kolej na jego marchwiany nos. Zjedz go sobie. Nie wiesz nawet, jak dużo ma w sobie witamin. Mówił do Szczygła strach na wróble. A jeszcze później ten sam los przyszedł na orzeszki, które służyły za oczy. Nie martw się o mnie, mój Szczygle, zastąpią mi je twoje opowieści, mówił. W końcu strach na wróble ofiarował Szczygłowi swoją głowę zrobioną z dyni. To prawda, że kiedy nadeszła wiosna, ze stracha na wróble nic już nie pozostało. Ale Szczygieł był żywy i nie brakowało mu sił, by wzbić się w niebieskie niebo. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówiwszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje.
Teraz, moje kochane dzieci, podziękujemy tej, którą nazywamy naszą Matką, Maryi, za cały ten nasz dzień.
Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie i czuwam na każdy czas. Maryjo, jesteśmy młodzi, Maryjo, jesteśmy młodzi. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne tysiąc lat. Już dzisiaj zależy od polskiej młodzieży następne tysiąc lat. Maryjo Królowo nasza, Maryjo Królowo nasza, Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas. Ciebie prosimy, uświęcaj rodziny, uświęcaj każdego z nas.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. A teraz dobranoc, moje kochane dzieci.